Prognozowanie rynku kryptowalut polega na przewidywaniu przyszłych zmian cen na podstawie analizy dostępnych danych. Główne podejścia to analiza techniczna, która opiera się na wykresach cen i wskaźnikach, oraz analiza fundamentalna badająca wartość projektu, uwzględniając czynniki zewnętrzne, takie jak technologia i adopcja. Na ceny kryptowalut wpływa wiele czynników, takich jak podaż i popyt, aktualności, np. nowe regulacje oraz innowacje technologiczne w danym projekcie. Do prognozowania rynku kryptowalut wykorzystuje się różne wskaźniki techniczne. Oto najważniejsze z nich. Średnie kroczące. To narzędzie pomaga zidentyfikować trend, wygładzając fluktuacje cen. Prosta średnia krocząca wyznacza średnią cenę aktywa z określonego okresu. Natomiast wykładnicza średnia krocząca kładzie większy nacisk na nowsze ceny, co pozwala szybciej reagować na zmiany. Wskaźnik siły względnej mierzy siłę ruchu cenowego, wskazując, czy aktywo jest przegrzane powyżej 70 lub wychłodzone poniżej 30. MACD analizuje różnicę między dwiema wykładniczymi średnimi kroczącymi, sygnalizując potencjalne punkty kupna lub sprzedaży na rynku. Więcej szczegółów na temat wskaźników technicznych znajdziecie w najnowszej lekcji na Uniwersytecie Analizy Technicznej dla początkujących dostępnej na Crypto Student.